No cześć, cześć. To jestem ja, pangość. To jest kolejny odcinek z Half-Life'a. Mojej, tak szczerze, najlepszej serii. No już widzę te... No siema, wróciłem! Myśleliście, że już nie wrócę do tej serii. No wróciłem. Po ostatnim filmiku tak pomyślałem, że to nie nagrać z tego Half-Life'a, bo dawno tej serii ogólnie nie było. A tak szczerze, no ta gra ma potencjał straszny. No ogólnie Half-Life 1 też była fajna, mimo że w to nie grałem, ale fajnie, znaczy miała brzydką trochę grafikę, ale było legendą. W ogóle tak, ja myślę, żeby sobie nie pobrać jakichś śmiesznych modów i na nich grać, choćby nie, no to by zepsułby mój fan grania, bo ta gra jest tak fajna. Choć nie wiem, czy nie nagrać teraz takiego filmiku, gdzie normalnie gram na wersji tego, no wersji takiej, gdzie to jest po prostu po polsku. Czy, no chodzi mi po polsku rzeczy niektóre, na przykład milicja, nie? No dużo jest tam rzeczy, nie? Bo widziałem takiego moda. Ogólnie ta gra jest tak fajna, nie? No, tak się fajnie w to gra zawsze. Bomby Putina? Żyjesz? Hm? Giń. O, zgiń! Nie no, ale w ogóle Half-Life 2 wygląda trochę jak Garry's Mod, naprawdę. Naprawdę on wygląda jak Garry's Mod. W sumie to są też podobne, no ale nie. Tylko do Garry's Moda jest tylko podobny ten Half-Life. Tak szczerze. Będę szczery. W ogóle dawno Gmoda nie nagrywałem. No ale w ogóle tego, także rzadko są filmy, bo tak czasami nie mam czasu nagrywać, bo teraz zaczęła się ten rok szkolny. A sobie obiecałem, że będę sobie w wakacji dużo nagrywał, no i mało nagrałem ogólnie. Przez ten czas. Masz jakieś życie?
Freeman, I've been hoping you'd show up. I've got this airboat all gassed up and ready to go. Got me some protection out there. Hard. You'll find more help
Dobra, otwieraj mi.
A few bends up the river. It's the old red mountain.
City nie, ale po prostu ten mod polski teraz tylko działa tylko do... Jak się kończy w ogóle City 17, to już tak bez sensu trochę. Ale chyba gra się odbywa chyba w City 17, nie wiem.
Siu, siu, siu. O, 30 HP mam. Ty! Pralka. Siema. Giń. Muszę teraz to otworzyć. Otworzone? Nie, dobra. I znowu jadę sam, nikogo nie ma ze mną. No jedź, przysywanie. No dobra. Niebezpieczne wody. G-Man! Chodź tu! O nie, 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 chodź tu. Nie ma! Chodź tu. Idę po ciebie. Mój gang cię dojedzie kiedyś. O nie, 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 chodź tu. Nie uciekniesz przede mną. O kurde! Aha, ja muszę znowu tam wchodzić? Ja nie mogę. Bratku. Czemu w ogóle jeszcze mówię bratku? Czemu laguje? Nie. Nie! Pogięło cię! Giń. Giń, bracie. Unik i zginął. Ale przysięgam. No kurde, ty mówisz to przez kolejne 15 godzin, kurde. Ja ciągle to słyszę. Nie, nie ma. Chyba nie żyją. No zgiń! 5 HP mi zostało. Ło! Ty, helikopter! Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Ból, ból, ból. Szybciej z tą lodziarnią! Tak powoli to jedziemy.
Ej, bratku! Nie no, co cringe'owe trochę jest. Weź mi tam pomóż i tego. Dzięki. Ale mi nie chodziło, żebyś rzucił mi pudełko. Tylko ja chciałem, żebyś mi też zabił tamtego drona głupiego, który robi mi zdjęcia, nie wiem czemu. Nie wiem, jakiś chyba jakieś fotografy. Nie wiem, chyba stalkerzy moi. Siup. Nie, beczki! Nie! Sium. Siup, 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 ból, ból. Trochę tak szczerze, trochę to głupie jest, że tutaj jest połączony tlen, latarka i tego, i sprint. Tak szczerze porąbane. Nie wiem czemu. Weź, idź. Tylko jak cię zniszczę. Przysięgam, jak cię kiedyś przypadkiem znajdę twoją rodzinę, to się ją zabiję od razu. Czekajcie. Na chwilę to zacznę, bo teraz będzie do góry, czekajcie. Jeszcze ja wiem, dlaczego niektóre filmy u mnie miały prawa autorskie. No bo chyba muzyka w operze mi do tego. Prawa autorskie, nie wiem czemu. Nie doskoczę. Jak ja ci teraz mam niby to wejść? O, dobra, da się. Dobra, sprawdzam i od razu sprawdzam, czy ten film będzie miał copyrighty. Bo jeżeli tak, to ja już myślę, co mi to robiło. Będę miał pewnie prawa autorskie. Nie chce mi się znowu, nie będzie mi się chciało zrobić tego filmu. Oła, to musiało boleć akurat. Kurde, w ogóle nie wiem, czemu to w ogóle jest jakiś rok 2050, nie? Dobrze, że wtedy brainroty nie istnieją. Ty G-Man, kurde. To jest G-Man. Jezu, jak ten G-Man w ogóle mnie wkurza, że jest taką normalnie osobą, która się ciągle chowa, nie? Jakiś cykor z niego. Kurde!
Jedź. Miau. Siup. Ała. Przejadę, ja nie przejadę. Przejadę na chillu. Wczytywanie mapy. Dobra, jedziemy sobie dalej. Myślę, że zaraz będziemy kończyć ten filmik raczej. Znaczy ja już bym tutaj skończył ten film. Jeżeli wam się film podobał, to jest moje auto, a ja jestem Gordon Freeman. Ja się z wami żegnam. No i cześć, cześć. Pa, pa.